Wiosna idzie. Przyleciały skowroneczki z radosną nowiną. Zaśpiewały, zawołały ponad ozieminą. Idzie wiosna, wiosna idzie. Śniegi w polu giną. Przyleciały bocianiska w bielutkich kapotach. Klekotały, ogłaszały na wysokich płotach. Idzie wiosna, wiosna idzie po łąkowych błotach. Przyleciały jaskółeczki, kołem kołujące, figlowały, świergotały, radośnie krzyczące. Idzie wiosna, wiosna idzie. Prowadzi ją słońce. Cześć, kochani. O, o, kogo ja słyszę?
O, dzień dobry, ciociu.
Dzień dobry.
Cześć, dzieci.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skierka bardzo szybko do nas tutaj dzisiaj przyszła. Ja myślę, że już nawet słyszałaś, jak czytałam wiersz dla dzieci.
Słyszałam, słyszałam.
<laughs> No właśnie, to był taki wiersz <clears throat> zatytułowany Wiosna idzie. Takiej autorki, która pisała wiersze dla dzieci, Ewa Szelburg Zarębina. Ale jak czytałam ten wiersz, to trochę chciało mi się śmiać.
Dlaczego?
Dlatego, że dzisiaj, <clears throat> kiedy oglądałam zdjęcia i pracę i to wszystko, co robiliście wspólnie w domach z rodzicami albo z babciami, dziadkami, to dowiedziałam się, że w niektórych miejscach w naszym kraju, w Polsce, spadł jeszcze śnieg.
Gdzie? Ciociu, gdzie spadł śnieg?
No na przykład jest takie miasto Łódź i tam zasypało śniegiem i wcale nie ma wiosny.
Tak?
Ale tak to jest. Tak naprawdę to jest taki czas przedwiosenny, kiedy dopiero wszystko zacznie kwitnąć, dopiero przylecą do nas ptaki i dopiero pojawiają się takie pierwsze oznaki.
Hmm.
Wiosnę prowadzi słońce. Dzisiaj było słońce za oknami. Wczorajsze zadanie, które mieliście, nie było łatwe, ale też się dowiedziałam, że niektórzy spróbowali je wykonać.
Tak?
I my też wczoraj w domu coś razem zrobiliśmy, prawda?
Tak, tak, robiliśmy razem, razem.
Co takiego zrobiliśmy? Opowiedz nam, Iskierko.
Zrobiliśmy razem sałatkę.
Mhm.
Byłem ja, ciocia, wujek, Wojtek. Wszyscy kroiliśmy i zrobiliśmy sałatkę.
To była taka jarzynowa, tradycyjna sałatka, której na dodatek zrobiło nam się bardzo, bardzo dużo i mogliśmy się tą sałatką podzielić z naszą rodzinką.
<laughs> Tak. Dużo, dużo.
I wszyscy mieli pyszną kolacyjkę.
Tak.
Jak skończycie już oglądać bajkę albo jutro jak się obudzicie, To poproście rodziców, prześlemy Wam zdjęcia, jak wyglądała nasza jarzynowa sałatka. Ale dowiedziałam też się, że jeden z naszych przedszkolaków, Borys, też dzisiaj z babcią przygotował sałatkę.
Tak, widziałem, widziałem, Borysku.
Zerknijcie do telefonów rodziców, prawda? Tam też jest zdjęcie, które przysłała mama. Borys, gratulacje!
Brawo, brawo!
Ale jeszcze nas bardzo ciekawi, czy Ty spróbowałeś tej sałatki? Może nam opowiesz?
Nasza sałatka była pyszna.
<laughs> Słuchajcie, jeśli udało Wam się coś dzisiaj zrobić, to opowiecie nam o tym jutro.
Tak, tak.
A ja dla Was przygotowałam jeszcze jeden wiersz o wiośnie. Posłuchajcie. Nasze kwiaty. Jeszcze śnieżek pruszy, jeszcze chłodny ranek, a już w cichym lesie zakwita sasanek. A za nim przylaszczka wychyla się z pączka i mleczem się żółtym złoci cała łączka. I dłużej już dzionka, i bliżej słoneczka, a w polu się gwieździ biała stokroteczka. A dalej fiołki, wskroś trawy pod rosą, w świeżych swych czareczkach woń przesłodką niosą. A tuż ponad strugą, co wije się krętą, niezapominajka otwiera oczęta. A w gaju, wśród liści, wilgotnej ustroni, konwalia bieluchna w dzwoneczki swe dzwoni. W tym wierszu, który przed chwilą usłyszeliście, znalazło się bardzo dużo różnych takich trudnych słów. Nie wszystkie teraz używamy. Niektóre to są takie słowa, o których się mówi, że to język poetycki. Są bardzo piękne. Opowiadało o wiośnie i o kwiatach, które wiosną możemy zobaczyć w ogrodach, na polach, na łąkach. Ja prześlę ten wiersz waszym rodzicom. Będziecie mogli go posłuchać, przeczytać jeszcze raz. Może niebawem, kiedy będziemy mogli wyjść, chociaż mam nadzieję, że może niektórzy mają taką możliwość i mogą sobie wyjść na mały spacerek gdzieś, gdzie będziecie sami. Może już gdzieś jakieś pierwsze kwiatki się pojawiły.
A teraz, żeby wam się bardzo dobrze spało, bo ja widzę, że ojej, Iskierko, ty zasypiasz?
No już troszeczkę, ciociu, bo jestem zmęczony.
Och, zmęczony jesteś. I co dzisiaj takiego robiłeś?
Oj, pomagałem wujkowi układać narzędzia jego.
Ach, zobaczcie, jak dobrze, że my mamy takiego pomocnika.
Hm. Tak. Wujek mnie poprosił i układałem narzędzia.
No to co? No to bardzo.
Ale ile tych narzędzi było.
Och, my wiemy i wy też wiecie, prawda, ile wujek Robert ma różnych narzędzi ciekawych.
Hm. Tak. Tak. Ma, pokazywał mi wszystko, mi pokazał, ile tego jest. A było tego ho, ho.
A lubisz, a lubisz takie rzeczy robić?
Tak, lubię. Lubię w ogóle pomagać wszystkim.
Och,
Tak jak dzieci lubią pomagać rodzicom, tak ja też lubię pomagać wujkowi, cioci. Hm.
to prawda, to jest rzeczywiście bardzo miłe.
Tak.
Na dobranoc, kiedy już będziecie zamykać oczy, przeczytam wam bajkę o białasie kocie, co chciał chodzić w złocie.
A, mm, mm. Hmm.
A potem na sam koniec powiem wam, zaproponuję zadanie na jutro.
Hmm. Zadanie.
Posłuchajcie.
Hmm.
Był sobie raz kot białas, tak jak wszystkie koty, ale on chciał być złoty, więc poszedł do słonka. Miau, słonko, niech mnie twoje promyki wyzłocą. Ale słonko zawołało. A po co? Jesteś biały jak obłoczek na niebie, za nic nie wyzłocę ciebie. Więc poszedł kot do kanarka. Siadł przed klatką i miałknął. Miau! Kanarku, pożycz mi swoją złotą kamizelkę. A kanarek nic. Dalej trilili, trilili, śpiewa swoje trele. Poszedł kot do rybki złotej, co w akwarium pływała. Rybko, złota rybko, fokus, pokus, uczyń szybko, pożycz mi swój pancerz złoty, chcę zadziwić wszystkie koty. Ale rybka, złota ogonem, odwróciła się do kota i popłynęła w inną stronę, tam, gdzie zarośla zielone.
Więc bardzo zmartwiony kot wyszedł na podwórko i hyc, skoczył na płot. A nad płotem rosła sobie leszczyna. Chodzi kot po płocie, a myśli o złocie, stroszy sierść i grzbiet wygina. Wtem wyskoczył kruczek. Ja cię tu nauczę. Hał, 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 hał! Zaraz mi z płota złazić. Chc! Kot na leszczynę gałązkę przygina, a złoty pył dymi z bazi. Bawiły się pięknie z panią przedszkolaki. A tu kot wskakuje przez okno. Patrzcie, no tylko złoty kotek jakiś, wołają dzieci. Och, to jakiś kotek z baśni. A kot dumny wielce, w złotej kamizelce siadł w kątku. Jak to zwyczajnie kotki, języczkiem zamiast szczotki myje się cały. Ale gdzie językiem chlaśnie, tam jest całkiem biały. No i prawda się wydała. To był przecież kotek, białas. Leszczyna nad płotem rośnie i kwitnie, bo już przedwiośnie. I każdego z ochotą umaluje na złoto. Iskierka chyba już zasnęła dzisiaj. Mam nadzieję, że niektórzy z Was też. Kochani, czasami jest tak, że chcemy być trochę inni niż jesteśmy. Troszkę inaczej chcemy wyglądać, różne rzeczy chcemy robić, mamy jakieś marzenia. Spróbujcie jutro namalować mi albo narysować, powycinać, wykleić, wylepić, co tylko chcecie i co Wam przyjdzie do Waszych małych główek, to co sobie wyobrazicie i opowiecie nam,